Głos ma pan poseł Konrad Berkowicz, Konfederacja.
Szanowni Państwo, poseł Budka, tutaj później poseł Kosiniak-Kamysz mówił o trójpodziale władzy, jak to jest właśnie niszczony. Mi się przypomniały słowa profesora Suszki, który mówił, że są na tym świecie piękne fałsze i szpetne prawdy. A szpetna prawda jest taka, że owszem, w Polsce nie ma trójpodziału władzy, ale nie od kiedy PiS rządzi, ale od znacznie dawniejszych czasów. Ja zwracam uwagę na to, że w Polsce w praktyce to rząd pisze ustawy, później maszynka do głosowania w postaci dwustu kilkudziesięciu posłów partii rządzących karnie przegłosowuje tę ustawę po to, żeby rząd własną ustawę mógł wykonywać. Więc w Polsce od dawna nie ma trójpodziału władzy, jest co najwyżej dwupodział władz. Jest władza wykonawczo-ustawodawcza i władza sądownicza. Kto dzierży władzę ustawodawczo-wykonawczą, wszyscy wiemy, obecnie Prawo i Sprawiedliwość. Natomiast na naszych oczach i na polskich ulicach, w polskim parlamencie właśnie toczy się walka dwóch kast o władzę nad władzą sądowniczą. Konfederacja oczywiście w tym sporze nie staje po żadnej ze stron, dlatego że przedmiot tego sporu jest w najwyższym stopniu niewłaściwy. Bo w Polsce nie chodzi o to, kto będzie rządził sądownictwem, ale chodzi o to, żeby przywrócić prawdziwie niezależne sądownictwo. A żeby przywrócić prawdziwie niezależne sądownictwo, nie można robić tak jak partia rządząca, która wprowadza drobne zmiany, na ogół związane z personaliami, ani nie można robić tak, jak robi to stara opozycja zwana totalną, to znaczy powstrzymywać wszelkie zmiany, udając, że przed Prawem i Sprawiedliwością sądownictwo było, działało dobrze i było niezależne. Otóż nie. To, żeby sądownictwo było niezależne, wymaga niestety gruntownej przebudowy systemu praworządności i systemu sprawiedliwości w Polsce i Konfederacja za tym właśnie się opowiada. Konfederacja opowiada się też niezmiennie za suwerennością Polski. Suwerenność Polski oznacza również niezależność od instytucji zewnętrznych wobec Polski, w tym instytucji unijnych. Niestety sytuacja, w której sądy, tak kluczowa rzecz, jeśli chodzi o instytucje w Polsce, ulegają wpływom instytucji zewnętrznych unijnych, znowu nie zostanie poprawiona tą ustawą, bo niestety jest to bubel prawny, dlatego Konfederacja tej ustawy nie poprze. Ja zwracam uwagę, że PiS próbuje naprawić sytuację, w której właśnie instytucje unijne pośrednio wpływają na polskie sądy, a jest to sytuacja, której, przypomnę, winny jest PiS. Wygląda na to, że Prawo i Sprawiedliwość bohatersko walczy z, z problemami nieistniejącymi pod normalnymi rządami. Przypomnę, że to PiS, to znaczy dokładnie Jarosław Kaczyński negocjował, a Lech Kaczyński podpisał traktat lizboński, który pozbawił nas de facto suwerenności, uzależniając nas od instytucji unijnych. Dlatego tą suwerenność trzeba przywrócić, dlatego że dla niezależności, prawdziwej niezależności sądów w Polsce Musimy przywrócić niezależność sądów w Polsce nie tylko od partii rządzącej, jaka by ona nie była. To oczywiste. Musimy przywrócić niezależność sądów polskich od zewnętrznych instytucji, również od instytucji parapaństwa, jakim jest Unia Europejska. I za tym opowiada się Konfederacja. I jeszcze jedna uwaga na koniec, bo ja tu słuchałem pana posła Budki, który wymieniał afery, jakie są związane z rządem Prawa i Sprawiedliwości. Siedziałem tutaj w ławach i słyszałem, jak posłowie PiSu w odwecie krzyczą af- nazwy afer związanych z Koalicją Obywatelską i pomyślałem, że o ile w noc wigilijną zwierzęta przemawiają ludzkim głosem, o i tyle w dzień, w którym jest spotkanie opłatkowe w Sejmie, politycy POPiSu postanowili też powiedzieć kilka słów prawdy. Dziękuję bardzo.
Konfederacja Wolność i Niepodległość.